Cześć! Witamy w kolejnym odcinku podcastu Psychologiczne Rozmowy. Nazywam się Daniel Melerowicz, a ze mną jest
Kasia Bilnik-Barańska. Oboje jesteśmy psychologami oraz psychoterapeutami, a ten podcast nagrywamy dla osób, które interesują się psychoterapią oraz zagadnieniami psychologicznymi, zarówno prywatnie, jak i zawodowo.
No więc jeśli interesują Cię zagadnienia związane z profesjonalną pomocą psychologiczną oraz rozwój zawodowy w tym kierunku, zapraszamy do słuchania. Wszystkie przykłady zaczerpnięte z pracy terapeutycznej zostały zmodyfikowane w celu zapewnienia pełnej poufności. Chciałbym, żebyśmy porozmawiali krótko na taki temat, czy warto prać brudy rodzinne, małżeńskie w sieci, online. I przyznam, że taką, no nie wiem, czy mogę powiedzieć inspiracją, ale na pewno ten pomysł pojawił się w mojej głowie, kiedy zobaczyłem y, transmisję procesu, y, który się teraz toczy, Johnnego Deppa i jego byłej żony Amber Heard. Czyli chodzi o to, czy takie rzeczy powinny być w ogóle pokazywane, czy powinniśmy to śledzić, dlaczego może to śledzimy. Ale też przy tym pojawiło mi się inne pytanie, Kasia, o które chciałem Cię zapytać, ponieważ w tym procesie występowało już co najmniej kilku psychologów, psychoterapeutów, e, którzy zeznawali i z tego co wiem, zeznawali byli terapeuci i to terapeuta par chyba i terapeuci indywidualni, pojawili się biegli sądowi psycholodzy, zresztą świetnie wydaje mi się przygotowani, chyba jednak przez zespół prawników. To jest takie pytanie, też mi się nasunęło taki pomysł, taki pomysł, taki, takie pytanie na temat stylów przywiązania, który być może w niektórych małżeństwach występuje. No i w końcu taka ostatnia sprawa to bardziej dotycząca może kultury, w której żyjemy. Chodzi mi tutaj w ogóle o przemoc w związkach. Czy ofiarą przemocy może być tylko kobieta, czy ofiarą może być również mężczyzna. Jak to wygląda? Ale to może zacznijmy od tej, od tego pierwszego pytania. Co w ogóle o tym sądzisz, że ktoś chce, żeby proces, który dotyczy no właściwie jego małżeństwa, jego związku, był transmitowany przez telewizję? Co, co o tym myślisz?
Ja się zawsze zastanawiam, czemu to służy. No i też weźmy pod uwagę, że procesy takich osób, które są mało znane bądź nieznane, one nie są zwykle w mediach upubliczniane. Przyznam, że ja tego tak nie śledzę, nie jestem tym jakoś bardzo zainteresowana, natomiast Te zagadnienia, o których mówisz, są ciekawe i tu mam wrażenie, że tego było bardzo dużo w mediach, tak.
No tego jest bardzo dużo, w tym akurat konkretnym przypadku, no to są naprawdę takie brudy, brudy wyciągane.
Ale mnie to tak, wiesz, przychodzą mi takie myśli do głowy, czy to nie jest jakaś forma jednak też <laughs> promocji, tak?
Mhm, mhm.
Że nieważne jak mówią, byleby mówili. Nie wiem, na ile była możliwość, żeby ten proces nie był upubliczniony. Czy to jakoś wyszło z ich strony. No dużo pytań mi takich przychodzi do głowy, ale też takich refleksji właśnie związanych z tym, co to robi i po co to jest, bo z tego się zrobiło takie show, mam wrażenie.
Ciekawe. Ogromne show, ale ja sobie właśnie myślę o tym, co to robi im, tym ludziom, bo ja uważam, że koniec końców to jest bardzo dla ich psychiki niekorzystne i że to będzie bardzo niekorzystne, że to na, na pewno nie jest czynnik, wiesz, leczący wyciąganie takich rzeczy. To nie są sprawy, o których się chce mówić, bo są po prostu, każdy z nas ma taki obszar, który lepiej, żeby no, nie trafił na światło dzienne, więc myślę sobie, może o tym mówię dlatego, znaczy nie sądzę, żeby ktoś ze znanych osób słuchał naszego podcastu, ale yy, ja bym, jako psycholog teraz mówię, zachęcał jednak, żeby pewne sprawy, yy, żeby pewnymi sprawami się dzielić ze specjalistami, a nie z opinią publiczną. Tak, tak myślę.
No też przecież w trakcie tego procesu wychodziły różne rzeczy, o których być może sami uczestnicy nie wiedzieli, że wyjdą, więc to jest takie zagrożenie.
Zastanawiam się właśnie, to ciekawe, nie? Czy, czy rzeczywiście tak było, czy to jest wszystko zaplanowane, wyreżyserowane w tym przypadku, nie wiem.
Tak.
Kasia, ale chciałem jeszcze zwrócić uwagę, bo parę lat temu, to było, nie wiem, z trzy, może lata temu, cztery, ta para, Amber Heard i Johnny Depp, yy, chodzili na terapię par, terapię małżeńską chyba, i terapeuta zachęcił ich, żeby nagrywali swoje kłótnie, to co się dzieje w domu, żeby potem z tym pracować. Ja oczywiście nie wiem, czy tak było rzeczywiście, czy, czy taka jest tam, gdzieś tam krąży taka informacja. W każdym razie te taśma, jedna z takich taśm, czy kilka takich taśm wyciekło. I teraz słuchając tych taśm, to tu trochę chciałem tak terapeutycznie się temu przyjrzeć, bo ja miałem takie wrażenie, jak gdyby ta dwójka ludzi reprezentowała różne style przywiązania. I miałem taką fantazję, oczywiście nie znam i to nie jest żadna profesjonalna diagnoza, absolutnie, ale chcę, żeby to też pokazać, jak można pracować z parami czasami. Wydawało się, że akurat Depp w tym przypadku miałby taki styl przywiązania unikający, który potrzebuje dużo przestrzeni, dużo być ze sobą, dużo być dla siebie, odcinać się czasami w związku. A Amber Heard taki styl ambiwalentno-lękowy, który musi być w kontakcie, który musi sprawdzać, czy jest kochany, który... Bo tak tam było, nie? Że ona zarzucała mu, że ciebie nigdy nie ma yy, i też dochodziło do takich gwałtownych sytuacji, już tutaj ich nie chcę cytować, a on się wycofywał.
Ty pracujesz też z parami, nie? I to chyba jest takie, myślę sobie, istotne, żeby to rozpoznawać, jak się pracuje z parą.
No, rozpoznanie stylu przywiązania jest bardzo istotne, dlatego że jeżeli pary mają mocno inaczej, to to może być trudne, żeby to pogodzić, a z drugiej strony często zrozumienie, że to pewne zachowania wynikają ze stylu przywiązania, a nie z tego, że ktoś chce dla nas źle, no to może być z kolei taki czynnik leczący, nie?
Mhm.
Pokazanie tego. Tak ważne jest, no bo style przywiązania z kolei wywodzą się z naszych systemów rodzinnych, czyli z rodziny pochodzenia, dlatego z parami też się trochę eksploruje ten obszar, żeby sprawdzić właśnie, jaki ten styl jest i to, co powiedziałeś, no to to jest bardzo istotne. Natomiast sobie też myślę, wiesz, no bo my nie znamy właśnie jakichś takich mocnych szczegółów a propos um, tego, tej sprawy, na ile to wszystko też nie było związane z tym, że było mocno podlane alkoholem i środkami psychoaktywnymi.
Mhm. Oczywiście, oczywiście. Tego nie wiemy, dlatego tak.
Mhm, że wtedy zachowanie jednak mocno się zmienia.
Tak, tak, to nie jest absolutnie diagnoza, tylko tak przyszło mi to na myśl, nie? Pewnie jako psycholog miewam takie skrzywienie, <laughs> że mi się takie myśli pojawiają.
Nie, mnie też akurat w tym kontekście najwięcej, czego oglądam, to memów związanych <laughs> z tą parą.
Mhm, mhm.
I tu jakby kolejny kawałek, o którym chciałam powiedzieć, że biorąc pod uwagę technikę i technologię i, i zasięg internetu, że wszystko, co pojawia się w internecie i w sieci, no jest też potem w jakiś sposób modyfikowane i może być bardzo, naprawdę bardzo jako w jakiś taki obraźliwy sposób, prześmiewczy, no bo te memy wszystkie, które, nie, że jest jakiś inny głos podkładany, że, że są jakieś tła dorabiane.
Tak. Mhm. Tak.
No myślę sobie, że w kontekście tego, co na tym procesie się działo i że to jest trudny proces, no to, no to jeszcze to jest taki dodatek, który na pewno nie pomaga.
I jakaś łatka bardzo niekorzystna może do ciebie przylgnąć już na zawsze. Po prostu.
No poza tym ludzie to obśmiewają, to nie tylko jest show, tylko jest to w jakiś sposób wyśmiewane.
Tak. Oczywiście, oczywiście. E, Kasia, kolejna kwestia. Co z tym psychologami, psychoterapeutami? Bo tego się też chyba wszyscy trochę boimy. Przynajmniej ja mam taki lęk. Ja bym bardzo nie chciał być wezwany na rozprawę rozwodową e, swoich aktualnych albo byłych e, pacjentów, na przykład w terapii par.
No, myślę sobie, że, że to jest bardzo taki temat budzący wiele kontrowersji, bo z jednej strony mamy na uwadze to, że możemy być czasem wezwani jako świadek, nie mamy na to wpływu, że możemy być zwolnieni wręcz z tajemnicy zawodowej. Z drugiej strony, no właśnie, no my jesteśmy, jeżeli trzeba by było świadczyć na takiej sprawie, tak sobie myślę, no to my nie jesteśmy bezstronni.
Oczywiście.
Tak? Myślę, że tutaj po to są psycholodzy, biegli psycholodzy, którzy oceniają w jakiś sposób obiektywnie, no bo my prowadząc y, Na przykład jedną osobę mając w terapii, jesteśmy z nią w relacji jest terapeutycznej i nasza opinia no nie będzie obiektywna.
Mhm.
To też jest ważne, żeby to wiedziała ta druga strona, tak sobie myślę, czyli osoby, które nas...
No właśnie, żeby to sąd wiedział, że nie może tego traktować jako obiektywną ocenę.
Tak, tak.
Dlatego ja się zastan- zawsze zastanawiam nad jakąkolwiek zasadnością zapraszania takiego terapeutę, prawda? Bo, bo z jednej strony my się umawiamy z pacjentem, że on musi mówić wszystko uczciwie, szczerze, wszystko, tak? Że my tego nigdy nie wykorzystamy i pacjenci mogą czasem mówić o takich fantazjach, które wszyscy mamy, nie? Jakiś nawet mordeczek, ale to są fantazje. I co ja to potem powiem w sądzie, to będzie miało zupełnie inny wydźwięk, gdybym to powiedział. Pacjent miał takie fantazje. Ja myślę o fantazji takiej bardzo psychicznej, nie? Znaczy psychologicznej, a sąd to uzna, że to może była myśl, jakiś przyczynek do tego, żeby to zrobić w przyszłości. Dlatego ja jestem ogromnym przeciwnikiem tego. Uważam, że terapeuta <laughs> powinien zrobić wszystko, co może, żeby psychoterapeuta, żeby nie zeznawać w sądzie. I no ja bym chyba udzielał jak najmniej informacji.
No wiesz, ja się też zastanawiam, no po co, tak? My jesteśmy w innej roli, my jesteśmy w roli terapeutycznej, my jesteśmy w roli osoby, która w jakiś sposób ma ulżyć cierpieniu, pomóc, pracując terapeutycznie z, z osobą, która do nas przychodzi. Nie jesteśmy w roli osoby, która ma potem no właśnie przekazywać jakieś informacje, które w różny sposób mogą być wykorzystane, a weźmy pod uwagę, że przecież proces terapeutyczny właśnie jest procesem, czyli coś jest rozciągnięte w czasie, a w sądzie przekazujemy tylko wycinek jakichś informacji, które mogą być bardzo różnie odbierane, no i też wykorzystane na przykład przeciwko, tak?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
A, a nie jest to wtedy takie miarodajne.
Oczywiście.
Więc ja mam też bardzo jakąś taką, no jesteśmy zobowiązani też tajemnicą zawodową, ja zawsze do tego się odwołuję. Ja nie robię notatek, czyli nie ma możliwości wykorzystania jakiejś dokumentacji.
Tak.
Na szczęście pracując w gabinecie prywatnym nie mamy takiego obowiązku. W innej sytuacji są trochę psycholodzy czy terapeuci, którzy w instytucjach jakichś pracują.
Tak. I ja też taką info, takiej informacji udzielał i udzieliłbym sądowi, że nie robię notatek i nie pamiętam szczegółów. E, ostatnia sprawa, dosłownie e, jeszcze myślę dwa zdania. No, też na pewno ten proces do, dotknął takiej rzeczy, e, bo, bo dotyka przemocy, bo do, dotyczy w ogóle przemocy domowej, ale rozpoczął się od przemocy domowej, której dos, doświadczała Amber Heard i ja tutaj absolutnie nie wiem, jak było i nie zamierzam się na ten temat wypowiadać. Z kolei ujawniła taką, czy pokazała sprawę, w której przemocy może też doświadczać mężczyzna i w pewnym sensie jest w trudniejszej sytuacji, bo tam pada takie zdanie, że Heard mówi do Deppa, że już teraz, teraz to przekręcę, ale że nikt ci nie uwierzy. Idź do sądu i powiedz, że ja cię uderzyłam. Kto ci uwierzy? I to rzeczywiście pokazuje, że mężczyźni mogą być czasem w trudnej sytuacji, a Chcąc walczyć z przemocą, myślę, że powinniśmy ją równo, roz-, gdyby traktować z każdej strony, dla każdej płci. Każda płeć może być sprawcą przemocy i każda płeć może być ofiarą przemocy.
Tak, to jest bardzo ważne, co mówisz. Ja myślę, że to jest w ogóle temat na kolejną pigułkę, bo ja w gabinecie stykam się z historiami mężczyzn, którzy są w jakiś sposób przemocowo traktowani, bici, nawet bici przez kobiety i trudniej jest im się z tym ujawnić, no bo pojawia się ogromny jakiś wstyd albo właśnie lęk przed tym, że nikt nie uwierzy, albo co gorsza, nawet jeżeli się tym podzielili z rodziną czy, czy z kimś bliskim, to zostali w jakiś sposób no, potraktowani tak niepoważnie, że, że pojawiały się komentarze, no co ty, baba cię bije, chyba żartujesz.
Nawet bici. Mhm. Mhm.
Pamiętam taką historię i to jest straszne i myślę sobie, że to jest temat, który też warto gdzieś wzmacniać i mówić o tym, że ta przemoc coraz częściej mam wrażenie, jeżeli jest, to, to, to jest z dwóch stron i, i że kobiety trochę nie pozostają dłużne.
Straszne, naprawdę. Mhm.
Mhm.
Bo jeszcze jedna rzecz się pokazuje, że żyjemy w takich czasach, kiedy poprawność polityczna doprowadza do tego, że osądza się ludzi przed wyrokiem. Bo tak było w tym przypadku tam, bo ja nie wiem nadal, ja nie jestem sędzią i ja naprawdę tu nie staję po żadnej ze stron, bo, bo znaczy nie chcę nawet, nie chcę się tym interesować, ale zaszła sytuacja, w której tam e, na przykład Depp został, e, tam rozwiązała z nim współpracę wytwórnia, bo został oskarżony. Nie został skazany, został oskarżony. Nie? I już się uznaje, że, że coś musi być na rzeczy, a to nie jest w porządku, bo zgodnie z prawem, które chyba na większości krajów świata funkcjonuje, no dopóki ktoś nie został skazany, to jest do, domniemamy niewinności.
Tak, choć myślę sobie, że to się łączy z tym, co powiedzieliśmy na początku, czyli z ujawnieniem tego procesu, bo to jest wytwórnia, która wytwarza filmy dla dzieci też w dużej mierze.
Mhm, mhm.
No i tutaj myślę sobie, że to ten P R, który jest związany już z całą tą sprawą, która się toczy, jest taki bardzo czarny i być może gdyby to nie było takie powszechne, to nie trzeba by było tego kroku już robić tak wcześnie, tylko można by było poczekać na, na wynik.
Mhm. No właśnie. No tak.
Tak, takie jest moje zdanie.
Tak, tak. Mhm, no masz rację. Dobra, no to co, tak chciałbym to jakoś podsumować. Myślę, że t- nie wiem, jak to nawet podsumować, ale myślę, że to pokazuje coś takiego niepokojącego, co się dzieje w naszych czasach, że bardzo wiele, zbyt wiele moim zdaniem zaczyna się dziać, zaczyna być sprzedawane, zaczyna być produktem i myślę, że Poza może pieniędzmi, to z tego nie będzie żadnych korzyści dla tych zainteresowanych, a raczej myślę, że będą szkody. Dziękujemy za uwagę. Pamiętajcie o pytaniach i komentarzach na temat naszego podcastu i tego odcinka.
A jeżeli chcielibyście, abyśmy poruszyli jakiś temat, to również dajcie nam znać. I pamiętajcie, że możecie nas słuchać na iTunes oraz Spotify.
O psychoterapii możecie również przeczytać na naszym blogu na stronie struktura lab kropka p l w zakładce Publikacje.